Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab i zapraszam Was do kolejnego odcinku z serii Jakie opony danego producenta wybrać. Pierwszy odcinek był odnośnie Michelin, gdzie w jednym rozmiarze zaprezentowałem Wam wszystkie możliwe modele i właściwie koncepcje opony, które można mieć. Dzisiaj w rozmiarze dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści osiemnaście zobaczycie cztery propozycje od Bridgestone. Zaczynamy. Tak jak wiecie, z moich kanałów opony różnią się charakterem. Właściwie wszystkie te opony prezentowane dzisiaj, poza mm, oponą Runflat, możecie kupić w tej samej cenie. Jak wybrać? No właśnie, mam nadzieję, że pomogę Wam dokonać wyborów, tak żeby opona była zgodna z Waszymi oczekiwaniami. Zaczniemy od Bridgestone Turanza T zero zero pięć. Jest to oczywiście model, który jest Wam bardzo dobrze znany, model, który był, y, wielokrotnie na tym kanale i to jest model, który już powoli, y, wychodzi z produkcji. Natomiast, y, to jest opona, która jest, y, wyprodukowana w tym roku, y, w rozszerzeniu DriveGuard. Co oznacza DriveGuard? Pamiętajmy, że Bridgestone jest liderem, jeżeli chodzi o produkcję, o technologię opon, które mogą jeździć bez, bez ciśnienia, czyli tak zwane run on flat. Czyli jest to opona, która po przebiciu może spokojnie, co prawda z niższą prędkością, ale dojechać do serwisu, gdzie może zostać naprawiona. Jeżeli jest to przebicie w czole opony, to po naprawie ta opona dalej może służyć Wam na co dzień. Czym charakteryzują się opony Runflat? Przede wszystkim tym, że mają bardzo sztywną ściankę boczną. Oczywiście chodzi o to, by w razie utraty ciśnienia cały ciężar samochodu został utrzymany na tej ściance. Taka ścianka zazwyczaj, mm, wymaga bardziej skomplikowanej konstrukcji opony, co się ro-, wiąże również z większą wagą, więc na tabeli zbiorczej możecie porównać wagę opony typu Runflat i zwykłej konwencjonalnej. Warto dodać, że opony typu Runflat powoli przechodzą do lamusa. Niestety chodzi o to, że normy spalania, które mm, muszą spełniać nowe samochody, wymagają tego, by opony były jak najlżejsze. Opony Runflat, tak jak widzieliście, są delikatnie cięższe, więc wpływa to w jakimś tam stopniu na zużycie paliwa. Natomiast jeżeli wasz samochód wymaga takich opon, to zdecydowanie mogę Wam polecić T zero zero pięć w rozszerzeniu Runflat, tym bardziej, że ta opona ma szereg homologacji, o czym będę mówił jeszcze dalej. Kolejna opona, którą powinniście dobrze znać już z tego kanału, jest to Bridgestone Turanza sześć. O tej oponie zrobiliśmy niedawno Cały pełnometrażowy odcinek. Opona, która jest takim flagowym produktem od Bridgestone. Nazwa Turanza pochodzi od turystyki. Jest to opona, która jest wymyślona właśnie e, jako opona turystyczna, czyli do pokonywania dłuższych odległości w komfortowych warunkach. Myślę, że mając poprzednika, warto by było teraz powiedzieć, co się zmieniło. W gruncie rzeczy te dwa bieżniki, jeżeli chodzi o koncepcję, są bardzo podobne. Natomiast zupełnie inaczej wyglądają nacięcia w środkowych żebrach. Turanza sześć ma innowacyjną technologię lameli trzy D, która do tej pory była bardziej znana w oponach zimowych. Tutaj te nacięcia z jednej strony odpowiadają za mikrodrenaż wody, czyli po prostu rozpraszają tą wodę tak, żeby nie robiła się poduszka wodna pod samochodem, ale z drugiej strony mają też za zadanie usztywniać całą konstrukcję. Ząbki zazębiają się, jakkolwiek to brzmi, i dzięki temu żebro jest dużo bardziej sztywne. Kolejny aspekt to mostki w klockach bocznych po stronie wewnętrznej, zewnętrznej. Dzięki temu konstrukcja jest dużo bardziej sztywna, pomimo że mieszanka w tej oponie jest yy, bardziej miękka. Więc generalnie jest to opona, która bardzo, bardzo dobrze sobie radzi na mokrej nawierzchni. Mieliśmy okazję to sprawdzić i okej, Turanza T zero zero pięć w tych warunkach była bardzo dobra, natomiast Turanza sześć absolutna petarda. Na koniec, dla kogo jest to opona? Przede wszystkim dla osób, które chcą w komfortowych warunkach pokonywać długie odległości. Kolejna propozycja, która z nami jest dosyć długo już, jest to propozycja, którą bardzo dobrze znam. Potenza S zero zero jeden. Jest to opona, którą mogliście na tym kanale zobaczyć bodajże dwa lata temu na torze Modlin, gdzie zestawiliśmy ją z jednej strony z Turanzą T zero zero pięć, ale też z oponą Weather Control, czyli z oponą całoroczną. Jest to opona, która jest montowana na pierwszy montaż, jakkolwiek to zabrzmi, do Mazdy M X pięć N D. Więc na tej oponie miałem okazję e, zrobić kilkanaście tysięcy kilometrów i jest to opona, która zdecydowanie pozwala na więcej. Jest to opona, która ma sportowy charakter, jest to opona, która bardzo dobrze czuje się na suchej nawierzchni. To za sprawą oczywiście mocno zamkniętej części zewnętrznej. Mało tutaj jest nacięć takich otwierających oponę. Oczywiście nie chodziło tutaj o to, żeby ta opona była jak najlepsza na mokrym, tylko właśnie chodziło o to, by generować jak najwięcej trakcji na suchym. Pomimo że jest już następca tej opony, czyli Potenza Sport, o której będziemy mówić, to ta opona dalej jest sprzedawana, a z racji tego, że W wielu samochodach jest to opona, która jest stosowana na pierwszy montaż. Jest to opona, która ma wiele homologacji, więc część samochodów, które wychodziły na tej oponie, ma cały setup zawieszenia zrobiony pod przyczepność tej opony. Więc to jest też ciekawy temat. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć materiał odnośnie homologacji. Jest to coś, co jeszcze kilka lat temu nie było tak bardzo popularne, natomiast teraz się dużo o tym mówi i rzeczywiście opony w tym samym rozmiarze tego samego producenta, ale z różnymi homologacjami potrafią wyglądać różnie. O co w tym chodzi? Hmm, temat jest dłuższy i chyba wymagał um, odcinka kolejnego, natomiast w skrócie chodzi o to, żeby po prostu te dane, które macie w książkach technicznych samochodu, w Wikipedii, gdziekolwiek, dało się uzyskać właśnie na tych oponach. Na oponach, które są homologowane. I ostatnia, a może nie ostatnia, ale ostatnia propozycja, którą mam dla Was, to jest Potenza Sport. Kolejna opona, którą bardzo dobrze znam. Miałem okazję na niej zdobyć puchary w Miata Challenge, jeżdżąc w klasie Stock. Jest to opona, która została zaprojektowana z myślą o mm, kierowcy, który zdecydowanie bardziej potrzebuje sportowych emocji. Jakie są różnice? Różnice są takie, że jest to opona względem S zero zero jeden, która daje bardzo dobrą trakcję na mokrym. Pomimo że jest to opona sportowa, gdzie zazwyczaj chodzi o performance na suchym, to największa różnica jest na mokrym. Myślę, że obie te opony podobnie mogłyby szybko pojechać na suchej nawierzchni, natomiast Potenza Sport jest dużo bardziej uniwersalną oponą. Jest to opona, która świetnie radzi sobie w niższej temperaturze, no i przede wszystkim świetnie sobie radzi na mokrej, wilgotnej nawierzchni. Da się na niej pojechać bardzo szybko. Jak jest zbudowana? Po stronie zewnętrznej masywne klocki bieżnika, cztery rowki obwodowe. Ten po stronie zewnętrznej jest delikatnie cieńszy. Oczywiście chodzi o to, żeby ta strefa po stronie zewnętrznej była jak najszersza. Oczywiście jeżeli chodzi o ściankę boczną, to w jednym i w drugim przypadku ona jest bardzo podobna. Są to opony bardzo sztywne, więc nie jest to nastawione na komfort, ale o, na jak najlepsze czucie kierownicy. I opona, której nie mam dla Was, ale warto o niej powiedzieć, jest to nowość, czyli pierwsza opona typu semi-slick od Bridgestone. Mam na myśli tutaj oczywiście Potenzę Race. Jest to opona, która, której bezpośrednim konkurentem jest na przykład Michelin Cup dwa. Jest to opona Co, patrzysz, że jest Cup dwa? Okej, no skoro Maciek znalazł, to Wam pokażę. Tego się nie spodziewałem, że w odcinku o Bridgestone pojawi się również Michelin, ale jest to chyba dobry moment, żeby powiedzieć, że właśnie Cup dwa czy też Potenza Race to są bezpośredni konkurenci. Jest to opona, która musi generować dużą przyczepność na suchej nawierzchni. Jest to opona, która pozwoli Wam na zrobienie świetnych czasów na track dayu i powrót na kołach samochodem, więc będzie to opona, która świetnie sprawdzi się w hot hatchach, w supercarach, hypercarach. Opona, która w konstrukcji przypomina Cup dwa, czyli po stronie zewnętrznej mamy ogromne płaty gumy. Oczywiście chodzi o to, by generować jak największą przyczepność. Michelin odkładamy, więc tak jak widzieliście, w jednej cenie możemy mieć kilka koncepcji opon. Nie warto sugerować się ceną, ale trzeba sugerować się charakterem, w którym chcecie użytkować oponę, wasz samochód. Jeżeli jeździcie na dłuższych trasach, yy, potrzebujecie komfortowej opony, to nie będziecie zadowoleni z opony sportowej, na przykład z Potenzy Race. Natomiast jeżeli potrzebujecie większej przyczepności na suchym, lubicie dynamiczną jazdę, czasem startujecie w imprezach typu track day, to Potenza Sport czy Potenza Race będzie świetnym wyborem. Na koniec pytanie do Was, którą z tych opon wybralibyście do swojego auta i dlaczego? Jestem ciekaw Waszych odpowiedzi i oczywiście zostawcie informację, którą z tych opon raz jeszcze chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. Ja już będę się z Wami żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.